Od 2015 roku udało nam się skorzystać z środków w ramach infrastruktury bibliotek w Narodowym Programie Rozwoju Czytelnictwa, dzięki czemu te nasze placówki fajnie się zmieniły.
Miałam takich rodziców, którzy przyprowadzali właśnie swoje dzieci do biblioteki i po raz pierwszy pożyczali im książki. Wymagali od nas, żebyśmy im również powiedzieli, jak mają z tymi książkami postępować, że mają o nie dbać. Czasami jest tak, że dzieci po prostu mówią, że przychodzą do kasy, bo teraz, jeżeli już jest czytnik, to niestety odbija się zupełnie tak jak w sklepie.
Rola bibliotekarza zmienia się w ten sposób, że oprócz tego, że zajmuje się tylko wypożyczaniem książek, również przejmuje rolę tak jakby animatora, ponieważ spotyka się z dziećmi, różne są spotkania, lekcje biblioteczne, również czasem nauczyciela, ponieważ mamy też możliwość tutaj, że dzieci mogą sobie odrabiać lekcje, można też pomóc przy lekcjach. Więcej możliwości, tak? Dostęp do internetu, dostęp właśnie do konsoli. Mamy na pewno większy księgozbiór już, bo jest więcej też miejsca, więc więcej książek. Zakupujemy różne książki, na przykład w języku angielskim dla dzieci, zakupujemy również audiobooki, filmy właśnie, które też są bardzo chodliwe u dzieci, także u dorosłych audiobooki.
Były regały z lat 40., 50., ciemno, brzydko i ponuro. Tak można w skrócie. Nie można było poszaleć z nowościami, a chciałoby się. <laughs> Można za to teraz. Dla mnie na taki super duży plus, że szef pozwolił nam pewną pulę pieniędzy, rozdzielił poprzez wszystkie filie, gdzie ja mam możliwość wyboru książki, więc dla mnie to jest super ważne, bo do tej pory miałam narzucone, co ja mogę kupić. No i biblioteka zupełnie ma inne zadania. To już nie tylko zakup książek, to już jest działalność informacyjna, działalność oświatowo-wychowawcza, to są warsztaty, spotkania literackie. Dla mnie książka to już nie tylko przyjaciel, to jest na smutki, na radości, na wszystko. Książka dla mnie na wszystko. Ona ma jedną wadę, nie przytuli, ale resztę wszystko robi to samo.
Cała biblioteka się zmieniła, bo jest elewacja nowa, zrobiona, nowy korytarz, a w środku w zasadzie poza podłogą, która jest odnowiona, jest wszystko nowe. Jak się wchodziło, to wiadomo było, że jesteśmy w bibliotece na wsi. W tej chwili jest to filia, która jest podobna do wszystkich miejskich. Z internetu najczęściej korzystają młodzi ludzie, starsze osoby sporadycznie i to wtedy są takie osoby, które muszę pomóc, a krępują się w domu przyznać najbliższym, że czegoś nie potrafią.
Jakby gromadzimy też taki księgozbiór tutaj szczególnie dla rodziców, takie bajki, pomagajki można to tak nazwać, które poprzez opowieści Jakby tą bajkę pomagają w tym wychowaniu zrozumieć różne zachowania, wartości, emocje. Jak właśnie pytają o książki o wychowaniu, to mówimy, że mamy specjalny właśnie dla nich kącik, są szczęśliwi, bo jakby w jednym miejscu mają zgromadzoną literaturę z psychologii, z wychowania, z pedagogiki, jakby z medycyny też w to wchodzi jakby żywienie, tak, karmienie, ciąża, tak, więc takie też publikacje się znajdują.
Za nami dosyć długi proces inwestycyjny. Zostało zrobionych 6 filii bibliotecznych. Kończymy, właściwie oddaliśmy bibliotekę główną w nowej siedzibie. Duży proces inwestycyjny, duże zaangażowanie i duże środki, dzięki którym to udało nam się zrobić, środki zewnętrzne przy wsparciu gminy Piaseczno.
Pozyskanie środków z Instytutu Książki udało się dzięki determinacji i fachowej wiedzy Łukasza. To te środki umożliwiły m.in. rozwój osobisty pracowników naszych bibliotek.
Nasze potrzeby lokalne piaseczyńskiej społeczności badaliśmy. Rozmawialiśmy z seniorami, pytaliśmy się naszych użytkowników, młodzież w szkołach i dostaliśmy kilka punktów. To nadal ma być biblioteka. Wiemy, że jest ogromne zapotrzebowanie na przestrzenie ogólnodostępne. Młodzież w bibliotece szuka przestrzeni dla siebie. Książki są dla nich otoczką i sobie z tego zdajemy sprawę, ale takim fajnym dodatkiem. Ale oni potrzebują miejsca, gdzie mogą być ze swoimi znajomymi, gdzie mogą się czuć bezpiecznie. Przy tym się wyklarowała jedna jeszcze potrzeba, że rodzice mają poczucie, że mogą ich bezpiecznie tutaj zostawić. Zaangażowanych jest w przeprowadzkę tej biblioteki, w ustawienie tego wszystkiego multum osób. Nawet sobie nikt nie zdaje sprawy, jakie to jest wyzwanie i logistyczne, i organizacyjne.
Urządzenie biblioteki to jest trudne zadanie, czasochłonne zadanie. Księgozbiór biblioteki, który należy ustawić na półeczkach, liczy ponad 50 tysięcy książek. Zaprosiliśmy do współpracy mieszkańców, wolontariuszy. Są to ludzie młodzi, są to ludzie starsi. W tej chwili jest zgłoszonych około 20 wolontariuszy.
Od dziecka kocham książki. Pociąga mnie w tej bibliotece to, że nadal są książki papierowe. Mam przyjemność i od 2 lat współpracować tutaj z okolicznymi bibliotekami, śpiewać dla czytelników.
Co pani może robić jako wolontariuszka dla biblioteki? No i powiedziałam, napisałam to, co mogę robić, czyli uczyć języka japońskiego. Zapisało się już 30 osób <laughs> i zaproszono mnie na pierwszą lekcję.
Ja oprowadzałam rodziny po bibliotece i pokazywałam im dzieła sztuki. Ja nie jestem Polką i podczas wolontariatu w bibliotece się nauczyłam dużo nowego, na przykład polskich przysłów. Gruszki na wierzbie.
I mam zawsze cichą nadzieję, że będzie kolejna runda infrastruktury bibliotek, bo pula 2016-2020 właśnie się kończy, z której to realizowaliśmy, a my czekamy jako bibliotekarze z wielkim utęsknieniem na kolejny 21-24. Mam nadzieję, że minister kultury Wywalczy dla nas te środki, bo one są bibliotekarzom bardzo potrzebne, żeby te biblioteki nie były z magazynami, składnicami książek, ale były miejscami takimi, że warto w nich bywać i się chce w nich po prostu być.